To Miazga16, witam was w kolejnej recenzji na kanale. Dzisiaj alkoholem testowanym jest Jagermeister pół litra. Mam go oczywiście w zestawie z Red Bullem. Lecimy. Jeszcze Red Bullka otworzymy. Cyk. Wasze zdrowie, widzowie. Cyk. Cudna kombinacja. Jagermeister, cudny alkohol. Likier, to jest likier ziołowy. Jeśli się nie mylę. Jeśli się nie mylę, to jest likier ziołowy. Nie pamiętam dokładnie, ale generalnie zajebiście smakuje. Naprawdę dobrze. Dobrze. No, moje kubki smakowe wyleciały właśnie w powietrze. Wystawiam tu notę 9 na 10. Bardzo, bardzo w ogóle dobrze smakuje z energetykami. Mam w tym momencie Red Bulla. I kombinacja smaku Jägermeistera z Red Bullem jak bomba smakowa, która eksploduje w moich ustach i daje mi rozkosz i powiedziałbym nawet erekcję. Zajebisty zestaw, polecam taki. Chociaż ten alkohol jest bardzo drogi, to i tak polecam właśnie na jakieś spotkanie ze znajomymi, jak chcecie właśnie wypić jakiś droższy, lepszy alkohol, ten naprawdę oddaje, jest wykurwisty. Jak mówiłem, nota 9 na 10. Alkohol polecam. Wielkie dzięki za oglądanie tego filmu, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, udostępniajcie filmy znajomym, zapraszam was także na poprzednie filmy, na następnego hej siemanko, tu Miazga16, widzimy się w kolejnych filmach. I właśnie chciałem jeszcze powiedzieć chwilę o kanale. Filmy trochę będą nagrywane może trochę rzadziej i jeszcze jedna sprawa, że większość osób, która właśnie ogląda moje filmy, nie subskrybuje kanału i właśnie chciałem o tym właśnie pomówić, żeby osoby, które oglądają moje filmy, żeby się właśnie zastanowiły nad subskrybowaniem kanału. Dzięki temu, jak widzę, że więcej osób nie subskrybuje, wtedy większą motywację do testowania właśnie droższych takich trunków, właśnie dla was, żeby sprawdzić, który jest naprawdę dobry, a ten jest wykurwisty. Jest jakiś alkohol za 200-300 zł, Miazga zrecenzuje, tylko piszcie, jaki alkohol. I koniecznie subskrybujcie, bo wtedy wiadomo, że ktoś ogląda, a tak jak na przykład jest 300 wyświetleń na filmie, a subskrybentów na przykład jest 240 i na przykład widzę statystyki, że większość osób oglądających właśnie moje filmy nie subskrybuje mnie, to trochę jest słabe, więc zachęcam więc do subskrypcji kanału. Siemanko.
Do następnego, cześć. No kurwa, zakończ ten film.